W Ustrzykach Dolnych odbyła się promocja książki pod tytułem Niedźwiedzica z Baligrodu i inne historie Kazimierza Nóżki. Opowiadania Kazimierza Nóżki o zwierzętach żyjących w bieszczadzkich lasach i nie tylko spisał Marcin Szumowski. Marcin Szumowski jest dziennikarzem telewizji Polsat i wielkim pasjonatem przyrody, a w swej książce zabiera czytelnika w świat jedynego w Polsce leśniczego, który przyjaźni się z niedźwiedziami i potrafi z nimi rozmawiać. Kazimierz pokazuje nam świat wielkich niedźwiedzi, przemykające jak duchy rysie, polujące pod osłoną nocy wilki, majestatyczne żubry, zwinne wydry, kuny oraz skryte żbiki. Posłuchajmy, jak opowiadają o nim jego przyjaciele i znajomi, a także tego, co on sam ma nam do powiedzenia.
To jest Basia Bidzińska
Renata Jasińska.
i Piotrek Tworzydło. Poznaliśmy się przez Facebooka. Dzięki jego miłości do przyrody ma taki piękny domek w Bukowcu, gdzie po prostu pierwszy raz jak przyjechaliśmy, zakwaterowaliśmy się u niego.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te
No i tak się nasza znajomość potoczyła dalej. Nie pierwszy raz jesteśmy bywalcami często w Bieszczadach
gdy będzie w dobrym
i zawsze nie omieszkamy odwiedzić Kazia.
nosi w plecach,
Z Kaziem, dzięki Kaziowi mogliśmy poznać piękne okolice Bukowca, między innymi Łopienkę.
nawet przy domu.
My jesteśmy spod Krakowa, między, to są taka nieduża miejscowość koło Puszczy Niepołomickiej, Niepo, Stanisławice.
Anioły są całe zielone, zwłaszcza te
Bywa tak, że niedźwiedzie wracają do gawry, a ja wróciłem do gawry, którą są Ustrzyki. To tu wszystko się zaczęło, tu przyszedłem na świat.
nawet karty mają zielone,
No niestety już sześćdziesiąt lat temu, gdzieś tu w szpitalu, nawet nie wiem w którym miejscu, ale tu jest mój początek.
a nawet zielone.
Obecnie wylądowałem gdzieś tam w gminie Solina, w przepięknej miejscowości Bukowiec, który no siłą rzeczy jest teraz moją nową ojczyzną. Ale masę przeróżnych zwierząt, te drogi się krzyżują, tych spotkań jest więcej, mniej, ale no siłą rzeczy się zdarzają. Ważne, żeby w tą drogę wchodzić sobie z takim umiarem.
Gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, w kapliczkach zimą drzemią, choć może im nie wypada. Czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć, i wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciechę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, Gdy skrzydłem cię trącą, już jesteś ich bratem.
Napisałem takie krótkie resume i przesłałem Kaziowi, bo ja się z nim kontaktuję przez telefon, i, ale głównie przez Facebooka i przez Messengera. Kazio nie jest bardzo rozmownym człowiekiem. Ja się tak trochę bałem tego, e, tej opinii, o, tej, o, tej, o, o tym moim pomyśle, no ale wtedy pojawił się na Facebooku taki duży niebieski kciuk. I ten duży niebieski kciuk potem pojawiał się za każdym razem, jak mu coś wysyłałem. I ja, Kaziu, dziękuję Tobie, że wytrzymałeś napór pytań moich, że wytrzymałeś ilość po prostu tych dziwnych, różnych maili, es em esów, telefonów, czasem różnych, w różnych porach. No i że współpracowałeś e, no tak, że chyba piątka z plusem to za mało.
Ja starałem się, starałem, aczkolwiek przyznam szczerze, że współpraca z Marcinem też to nie była jakąś łatwą współpracą. Marcin bardzo dociekliwy, pytania typu, czy niedźwiedź się szedł z prawej strony drogi na lewą, czy odwrotnie, doprowadzały mnie czasem do szału. Jak się zachowywać, kiedy ma się te niedźwiedzie w lesie? No normalnie robić swoje, nie bać się. Kiedy się zauważy tego niedźwiedzia gdzieś tam spokojnie żerującego, no warto się wtedy wycofać i zmienić front, że tak powiem, robót, iść z drugiej strony góry coś robić. To nie jest tak, że niedźwiedzie będą zaraz nas tam szukały i próbowały zjeść. One tam mają swoje ścieżki, swoje zamiłowania. A jeżeli już dojdzie do takiego spotkania, że tak powiem, twarzą w twarz, no trzeba podjąć już bardziej stanowcze rozwiązania, kroki. Nie wpadać w panikę, nie uciekać. Z tego, że tak powiem, względu, że to niewiele nam da, niedźwiedź jak będzie chciał, to i tak nas dogoni. Zatrzymać się, przyjąć zdecydowaną postawę, no nie wiem, jak się ma jakąś mapę, książkę, plecak, wznieść ręce do góry, krzyczeć. Groźny, niebezpieczny zwierz, najgroźniejszy, jaki występuje w naszych lasach. Niedźwiedzie z reguły są roślinożerne, aczkolwiek no wiemy, że nie gardzą mięskiem. Mięso zwykle nie polują same, nie tracą na to energii, na jakieś tam gonitwy, pościgi za jeleniami czy sarnami. Natomiast z chęcią korzystają z, z tych ofiar wilczych. Potrafią wilki przegonić i zagospodarować to, co wilki upolują. Zwykle nie jest tego nigdy dużo, ale zawsze coś tam, coś tam skonsumują. Lato to oczywiście owoce, czereśnie, maliny, jagody wszelakie. Jesień to już jabłka, śliwki, tarnina. No i zimą powinny iść spać, czyli, czyli w okolicy powiedzmy końca listopada, początek grudnia to czas, kiedy, kiedy niedźwiedzie powinny zalegnąć w swoich gawrach. <clears throat> Nie jest tak, że wszystkie idą spać, nigdy tak nie było. To nie jest tak, że, że kiedyś były takie zimy, że niedźwiedzie wszystkie spały. Zdarzały się osobniki też takie, które gdzieś tam się włóczyły po okolicy.
Dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie.
Przypadki takiej reakcji czy ataków niedźwiedzi na ludzi zdarzają się właśnie w tym okresie. No i taki filmik, który gdzieś tam przed którymi świętami udało się nagrać, być tam w tym miejscu. Do tej pory nie wiem, co mnie tam poniosło. Gdzieś tam w książce staram się to wyjaśnić. Ale no, taka akcja leśna wilczo-niedźwiedziowa miała miejsce. Wydaje mi się, że wtedy pomogłem tej... Pewnie by se poradziła ta niedźwiedzica z tymi wilkami, mam nadzieję. Ale tutaj nie widać, bo ja tu stałem na takiej skale, te niedźwiadki przybiegły do mnie, były dokładnie trzy i pół metra ode mnie. No ich tutaj w kadrze nie ma, bo taka skała zasłania. Po dwóch, po trzech tygodniach miałem spotkanie z tą rodziną, tako, takie twarz w twarz na kilka metrów. Właśnie w początkowej tej prezentacji. Wtedy myślałem, że to już będzie ostatnie spotkanie, bo odległość była siedem kroków, czyli to jest około pięciu sześciu metrów. Ale coś tam powiedziałem tej niedźwiedzicy. Myślę, że zrozumiała, że jeszcze mi ten rok, dwa podarowała. No oczywiście niedźwiedź to jest poza wszelką dyskusją, bo to jest największy drapieżnik, tu nie ma dyskusji, najbardziej niebezpieczny. Oczywiście, że człowieka może zaatakować dzik, no znane są ataki dzika, aczkolwiek można powiedzieć, że więcej, więcej jest zarejestrowanych przypadków ataku dzika na człowieka niż niedźwiedzia. No dziki też potrafią być niebezpieczne, szczególnie ranny dzik lub locha prowadząca młode. No i przed dzikiem no trzeba uciekać, no przed dzikiem o tyle jest ratunek, że można skryć się czy skoczyć na drzewo, natomiast przed niedźwiedziem ta ucieczka jest mało możliwa. Trzy razy uciekałem, trzy razy, że tak powiem, skutecznie. Pościgi niedźwiedzia nie były długie, to powiedzmy te trzydzieści metrów, czterdzieści to jest maks, prawda? Ale powinien, powinien się wycofać. Ale trzeba, ja mówię, no trzeba krzyczeć, tu, tu, tu nie ma jakichś mądrych rad, to trzeba po prostu krzyczeć, wrzeszczeć, żeby ten niedźwiedź nas słyszał. Nie ma takich przypadków, że jeżeli będziemy się głośno zachowywać, że on na siłę będzie do nas biegł i atakował. Większość z tych przypadków pogryzień czy ataków, no tak jak mówiłem, to są w okresie marca, kwietnia, kiedy no ludzie, że tak powiem, chcący znaleźć to poroże jeleni, no wchodzą w takie miejsca, gdzie zwykle nawet ja jako leśnik nie mam tam potrzeby zachodzić, bo to są jakieś takie zakamarki, młodniki. Ja jako leśniczy nie czołgam się po młodnikach bukowych, czy, czy świerkowych, czy jodłowych z nadzieją, że tam znajdę jakiś potężny drzew. Ktoś mnie pyta, Czy tam etka marszałka, ile tych niedźwiedzi jest, chcą znać dokładną liczbę. Niedźwiedzi w Polsce, ja myślę, że możemy operować już liczbą, że dwieście osobników to jest.
Nie łazi. Ale ja wrócę do tych osiemdziesięciu czy dwustu niedźwiedzi, bo rzeczywiście, proszę Państwa, nie ma znaczenia, czy, czy, czy jest ich osiemdziesiąt czy dwieście, bo, bo nie płacą nam od sztuk.
O, to niech, niech sobie Jadziu pogada.
Natomiast rzecz w tym, że one są, że tutaj jest miejsce do życia dla niedźwiedzi, żubrów, żbików i, i zdaje się, że drugiego takiego miejsca no specjalnie nie ma, że, że tych niedźwiedzi jest najwięcej w Polsce, mimo że, że kojarzone są zawsze z Tatrami. Prawda? Jak się Polaka zapyta, gdzie żyją niedźwiedzie? W Tatrach na Skalnej Grani, prawda? Jak się zapyta Polaka, gdzie żyją żubry? W Białowieży. To się już zmienia właśnie, bo, bo w Bieszczadach żyje w tej chwili podobne, jeśli chodzi o wielkość, to podobne jak w Białowieży. Mało kto o tym wie, że, że ponad pięćset żubrów hasa sobie po Bieszczadach przecież. To taka, taka sprawa, którą warto y, zauważyć. Podobnie z niedźwiedziami. Ja się bardzo cieszę i gratuluję Kaziowi, panu Marcinowi książki, dlatego że mam w tym taki osobisty cel. Jesienią spotkałem się z Wojtkiem Byrcynem Gąsienicą. Dał mi taką swoją książkę o niedźwiedziach tatrzańskich i mówi, czemu to u was, przecież ja podglądam ten yy, baligród, tam tyle tych niedźwiedzi. Kaziu, mówiłem ci o tym? Tak. Mówiłem ci o tym jesienią. I, i, i Kaziu mówi, no coś, coś na rzeczy jest. I bardzo dobrze, dlatego że, że tę książkę powinni czytać ludzie zwyczajni, yy, ci, którzy jeżdżą w Bieszczady, ci, którzy nie jeżdżą.